Siemanko wszystkim widzowie, ja jestem dejmid i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ustawić skrypta na kopanie na bezpiecznej wełnie. E, w sensie, no w sumie jak zrobić skrypta. I tak, na początek odcinka ogłoszę jeszcze tutaj konkurs na dziesięć miliardów. Dwie osoby zgarną po pięć miliardów. Wystarczy napisać w komentarzu swój nick, zostawić łapeczkę, subika. I za dwa dni od opublikowania filmu będą wyniki konkursu w przypiętym komentarzu. Więc jak najbardziej tutaj można, schowam sobie jowiszowe pyły, pyły i dobra, warp, strefa M V I P, lecimy i zaraz pokażę, co i jak ze skryptem. Więc macie tutaj taki program tinytask i tak, tutaj opcje tego programu to są tak, play speed, to, to, to skryptu na kopanie ustawiacie jeden x. Tutaj continuous playback, chodzi o to, że ile przejść ma jakby ten skrypt robić. Jak macie repair ala, dajecie continuous playback, a jak na przykład nie macie rangi, to żeby wam się nożyce nie zniszczyły czy coś, jak kopiecie na tej strefie bezpiecznej bez rangi, no to dajecie na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt przejść i po tych pięćdziesięciu przejściach skrypt się zatrzymuje. Ale no jak macie rangę, klikacie continuous playback i tu ustawiacie, pod jaki klawisz rozpoczynacie nagrywanie. No to ja mam pod F dwanaście. Tutaj pod jaki klawisz yy, odpalacie jakby skrypt. I zaraz wam pokażę. Patrzcie, klikam F dwanaście, na przykład ruszam myszką tak o po pulpicie. I teraz też klikam F dwanaście, zapisuję sobie, na przykład, nie wiem, pulpit. I tak, jak kliknę teraz F osiem, to za każdym razem będzie tak samo myszka latać po ekranie. I jak widzicie, drugie przejście, trzecie, no i to tak w nieskończoność będzie. Klikacie F osiem, żeby wyłączyć. Jak włączyć chcecie skrypt, to tak, odpalacie, open, pulpit i patrzcie, F osiem, no i będzie tak latać. Tylko właśnie teraz nie włączyłem continuous playback, to jedno przejście by było. O, to pamiętajcie, żeby to zawsze zaznaczać. I dobra, teraz pokażę wam, jak w Minecrafcie zrobić, żeby po prostu wam tak kopało cały czas. Więc ja jestem tutaj na strefie M V I P i idę tutaj w to miejsce. Po prostu, żeby tutaj chodziło od tej ścianki do tamtego pomarańczowego szkła, bo może też być tak, że po czasie ten skrypt będzie wam na przykład za bardzo w lewo chodzić i to też tak trochę słabo wtedy, więc no polecam znaleźć takie miejsce, gdzie po prostu zatrzyma wam się postać, żeby dalej nie szło. Tak jak na przykład tutaj. Więc tak, ustawiam się. Idziemy inne cecha, bo tutaj też ktoś kopie. Dobra.
I patrzcie. Tutaj jedna bardzo ważna rzecz. Jak macie tutaj facing pod F trzy, to macie tutaj takie coś zero kropka pięć i minus siedem kropka pięć. I patrzcie, teraz jak wyłączę i poruszę myszką, to to się zmienia. I pamiętajcie, że przy nagrywaniu i odpaleniu skryptu trzeba mieć cały czas O T po lewej na jeden zero, a jak kopiecie w drugą stronę, to na sto osiemdziesiąt kropka zero. I przy nagrywaniu nie można ruszyć myszką, bo jak ruszycie delikatnie na przykład myszką, to po czasie, e, po prostu po kilku otworzeniach tego skryptu będzie wam myszka schodzić albo za bardzo na, na dół i będzie wam potem kopać w ziemię, albo w górę. Więc no to trzeba pamiętać, żeby mieć zero kropka zero. I dobra, ja tutaj się ustawię. O, ja zawsze jak kopię tutaj, to mam zero kropka zero i to drugie minus siedem kropka pięć. I teraz jak zaczynacie nagrywać skrypt, to nie możecie poruszyć myszką. Więc tak, klikam F dwanaście, no i lecicie po prostu w lewo. Tutaj nie ma wełny, więc chwilę po prostu zatrzymujecie się i znowu w lewo. Wełna dopiero za czterdzieści pięć sekund się regeneruje. I dobra, tu się kończy wełna, więc lecicie na czerwoną. No i tutaj tak samo. Zatrzymujecie się na chwilę i lecicie w lewo. I pamiętajcie, że jak nagrywacie na full screenie, to później jak chcecie odpalić skrypt, to też na full screenie. Bo jak nagracie na full screenie, a później, a później chcecie odpalić w oknie, to na przykład sektorów wam może nie zmieniać. I tak, teraz tutaj kolejna szara. I dobra, le-, lecicie tutaj pod szkło, ukośnik C H i zmieniacie na przykład, nie wiem, na trójkę. No i tutaj tak samo, no teraz wełna się zregenerowała. Oho. <laughs> Dobra, zepsułem, zepsułem, jeszcze raz. Dobra, więc druga próba, bo za blisko tego bloku jakby stanąłem. Pamiętajcie, żeby się trochę odsunąć właśnie. Bo może być tak samo jak ja teraz miałem, że po prostu zatrzymałem się o blok. Więc tak, ustawiamy jeszcze raz. No i tak samo. No. I teraz klikacie w dwanaście. No i jeszcze raz lecimy. Tylko teraz wełna się zregenerowała. Więc będzie trochę łatwiej. O, no i tak samo. Na czerwoną. Tutaj nie ma czerwonej, więc chwilę trzeba postać i, o, i jedno w lewo. Dobra, na szarą. Cyk, teraz zmieniamy sektor. Na czwarty na przykład. Tutaj chwilę czekamy. Dobra, na czerwoną wełnę.
I dobra, i tutaj koniec, cyk. Wpisujecie repair all i zmieniacie sektor na na przykład pierwszy i klikacie F dwanaście. I teraz już macie skrypt zrobiony. Teraz sobie zapisujecie na przykład, nie wiem, mm, kopanie A F K i dobra, zapisz. I teraz skrypt macie zapisa- zapisany, to pamiętajcie zawsze, żeby zapisać. I poczekamy, aż wełna się zregeneruje i tego. I włączę skrypta. I właśnie, tak z jednej nocki jak zostawiam zazwyczaj, no dzisiaj jak zostawiłem i wstałem rano, to tak z piętnaście miliardów miałem około, więc no opłaca się według mnie. pięć sekund, więc ja już tutaj się ustawię. I klikamy tak, F osiem. No i będzie nam tak teraz kopać samem, samemu. I tak możecie, nie wiem, zostawić nockę na awka albo pójść do szkoły, zostawić skrypta, wrócić i będziecie tam mieli na jakieś itemki. Więc tutaj to na luziku. Tu czerwoną nam też wykopuję. No ja wam pokazałem jak zro-, Oj, tu F pięć kliknąłem wcześniej, więc samo kliknęło F pięć. Teraz tutaj nam szarą wykopuję. No zmienia sektor na czwórkę, no i tutaj elegancko kopię dalej raczej. Dobra, kopię. No więc takie zostawienie na awka bardziej raczej się opłaca niż, e, stanie na strefie A F K. No tu nam szarą jeszcze wykopuję. No tu wpiszę repaira teraz. Skrypt. I zmieni sektor na tym, na którym byliście. Jak właśnie chcecie, to na luzie można tutaj po wszystkich sektorach sobie przejść, tylko pamiętajcie, żeby właśnie myszką nie poruszyć, bo potem wam się skrypt zepsuje. I raczej to bardziej się opłaca, bo niż stanie na strefie A F K, patrzcie, jeden klucz czasu kosztuje sto czterdzieści. To tak s-, jakbyście zostawili na nockę, to tak może z pięć kluczy by było, to no tak nieopłacalne za bardzo. Tak to jak sobie tak pokopiecie, to no, wstaniecie rano i tak będzie z dziesięć miliardów. Mam nadzieję, że poradnik był pomocny. Dużo osób pytało się, jak zostawiam tak skrypta na kopanie, więc tutaj no wszystko mam nadzieję, że wyjaśniłem. Więc tak, dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na streamki. Macie tutaj klapiki za kol na koniec odcinka. I siemanko.